Cześć, witajcie serdecznie. Patrzę, czy jestem dobrze ustawiony. Powiedzmy, że jestem. O, w ten sposób. Witam Was serdecznie we wtorkowe popołudnie czy wieczór, jak kto woli. Mamy dzisiaj ciekawe informacje, informacje, których się spodziewaliśmy oczywiście. Informacje o tym, że Robert Kubica pojedzie po pierwsze w piątkowym treningu przed Grand Prix Hiszpanii. Witajcie serdecznie, witajcie serdecznie. Miło Was widzieć, czytać i w ogóle. Będzie Robert Kubica jechał w pierwszym treningu przed Grand Prix Hiszpanii, tor Barcelona-Katalunia. Troszkę już mamy go dość, szczerze powiem, bo tak Robert przez ostatnie 3 lata to tłucze tą Barcelonę niemiłosiernie. Zaczęło się od testów z Williamsem właśnie w Barcelonie 2018, potem były pierwszy trening w Barcelonie 2018, były testy opon też w Barcelonie, potem w 2019, no to wiadomo, w 2020 z Alfą też była Barcelona, najpierw testy normalne, potem pierwszy trening. No i jest generalnie dużo tej Barcelony w ostatnich latach. Tak, Mark Selby mistrzem świata. To jest informacja, którą trzeba przekazywać. Liczyłem na dłuższy mecz, ale generalnie całkiem spoko było. Ale nie o snookerze, tylko o motorsporcie gadamy. Tak, dzisiaj właśnie taki kolor a la Alfa mi wyszedł. To są raczej barwy Saubera 2018-17, ale niech będzie, no, 2018. Robert Kubica pojedzie sobie pierwszy trening, oczywiście ten trening godzinny, nie tak jak w poprzednich latach 2 godziny, tylko tym razem godzina jazdy, ale myślę, że tej jazdy samej w sobie będzie tyle samo, czyli no powiedzmy, że tak pół godziny jazdy może w tym być. Wszystko zależy od pogody, raczej jest dobra zapowiadana na Barcelonę, no ale zobaczymy, jaki plan będzie też miała Alfa. Wiemy, że Alfa nie rozdziela tych scenariuszy, jeżeli chodzi o swoich kierowców. Oni jadą te same programy w pierwszym i drugim treningu, te same programy jeżdżą również ci sami dwaj kierowcy z zespołu, więc wydaje mi się, że będzie coś można tam porównywać, ale wiemy, że to są tylko treningi i to nie ma co zbyt daleko idących wniosków wyciągać. Oczywiście Robert Kubica zastąpi Kimiego Raikkonena, no bo teraz Antonio Giovinazzi oddał Callumowi Ilottowi to swoje miejsce, więc tym razem to Kimi Raikkonen ustąpi. Warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o Calluma Ilotta, że on pojedzie również przed Grand Prix Francji, kolejny swój pierwszy trening. To jest pierwsza, ta piątkowa jazda będzie pierwszą z jazd Roberta Kubicy w treningach przed Grand Prix w tym sezonie. Ile ich będzie, tego nie wiemy. Nie sądzę, aby ta umowa nowa z Callumem Ilottem, to, że on został drugim kierowcą rezerwowym Alfa Romeo Racing Orlen, coś zmieniało, jeżeli chodzi o to, ile Robert Kubica dostanie treningów w tym sezonie. Myślę, że to będzie 4-5. Myślę, że to będzie podobna liczba jak w ubiegłym roku, że po prostu to jest sztywno ustalone zapisami umownymi. No i po prostu Robert Kubica tę kwotową, czyli liczbową musi odbębnić te treningi. No wiemy, niektórzy z Was podchodzą tak dość sceptycznie do tych treningów, że no zapłacone to trzeba przejechać, że to nic nie znaczy i tak dalej. Ja jestem raczej z tych, którzy podchodzą pozytywnie, że uważam, że każda okazja do jazdy samochodem Formuły 1 to jest po pierwsze doświadczenie dla kierowcy, po drugie jakaś tam dodatkowa wiedza, po trzecie powiedzmy, że odrdzewienie, jeżeli chodzi o te bolidy osiągające najwyższe prędkości, jeżeli chodzi o aerodynamikę również i tak dalej. Bo dodatkowo no, takie kwestie jak prestiż, jak obecność medialna, dla sponsorów to jest bardzo ważne oczywiście i już widzimy, że Grand Prix Barcelony, Grand Prix Hiszpanii będzie transmitowane przez Polsat, bo być może ktoś tam gdzieś usłyszy z tych, którzy się mniej interesują motorsportem, że o, Kubica będzie jechał, no to włączy i przez przypadek dopiero się potem zorientuje, że Kubica nie jedzie w wyścigu, a być może będą chcieli ludzie porównać sobie, jak to tam wyszło, no i dlatego Polsat puszcza w otwartym kanale, na głównym kanale właśnie Grand Prix Hiszpanii. Robert Kubica, on sam, co mówi o tych treningach sam zainteresowany, bo to też jest ważne, żeby przekazać jego słowa. Robert mówi tak: nie mogę doczekać się jazdy w piątek i w przyszłym tygodniu, ale o tym za chwilkę. Ostatnio jeździłem C41 w Barcelonie w lutym i jestem ciekaw, jak przez ten czas samochód się rozwinął, zarówno jeżeli chodzi o poprawki, jak i zrozumienie pakietu przez zespół. Jazda samochodem Formuły 1 to zawsze coś szczególnego i mam nadzieję, że dołożę się do wysiłków zespołu w walce w środku stawki. Jazda na nowych 18-calowych oponach będzie nowym doświadczeniem i przedsmakiem nowego świata w Formule 1. Robert, no ja wiadomo, te informacje prasowe zawsze są takie optymistyczne, ale ja jestem akurat z tych, którzy się na te jazdy Roberta Kubicy w piątkowym treningu cieszą, którzy na nie czekają i będę uważnie obserwował, co robi Robert Kubica, co będzie robił Antonio Giovinazzi i coś tam sobie będę starał się porównać, wyciągnąć jakieś wnioski, ale <laughs> oczywiście niezbyt daleko idące. Drugim ważnym ogłoszeniem dzisiejszym jest to, że Robert Kubica pojedzie 11 i 12, czyli we wtorek i środę, maja oczywiście, w testach opon Pirelli w Barcelonie. To są już testy opon na 2022 rok, opon 18-calowych, tych większych, tych z niskim profilem, tak to nazwijmy, czyli które będą używane w Formule 1 od przyszłego sezonu. Są to testy dość istotne, chociaż z punktu widzenia kierowcy nie dają bardzo dużo, jeżeli chodzi o zrozumienie bolidu, bo każdy zespół musiał przygotować taki samochód, powiedzmy, testowy, uproszczony, <laughs> jeżeli chodzi o aerodynamikę, już tak troszkę pod 2022 rok. Nie każdy się na to zdecydował, Williams odpuścił na przykład, natomiast Alfa Romeo przygotowała taki samochód i właśnie w Barcelonie we wtorek i środę będą trwały testy opon. No, musimy się przygotować na to, że zbyt wielu informacji z tych testów nie otrzymamy. To, co wstawi Alfa na Twittera, to będzie wszystko, być może jeszcze jakieś podsumowanie wypowiedzi, czy to Roberta, ale też nie sądzę, ponieważ Pirelli poprosiło zespoły, żeby kierowcy nie wypowiadali się o nowych oponach, ponieważ cały czas one są w fazie dopracowywania, testowania, więc lepiej, żeby kierowcy nie zdradzali, że im się nie podobają, tylko po prostu, żeby to były suche komunikaty, że testy się odbyły i tyle. Zobaczymy, ile Alfa nam przekaże. Oczywiście wszystko to, co Alfa nam przekaże, to, co gdzieś tam się uda podpatrzeć, zobaczycie na blogu, więc już teraz zapraszam, wtorek, środa, 11-12. Czy można wyciągać jakiekolwiek wnioski z tego, że Robertowi powierzono oba dni testowe? Ja się zastanawiałem, czy w związku z pojawieniem się Calluma Ilotta to nie dostanie on jednego z tych dni, dwóch przewidzianych dla Alfy, właśnie dla siebie. W związku z ewentualnym zainteresowaniem na przykład Ferrari wsadzeniem go do Alfy na sezon 2022. I no póki co nie ma takiej informacji, póki co to Robert jedzie oba te dni. Czy to coś oznacza w kontekście 2022 roku? Według mnie nie. Ta liczba testów była zapisana w umowie również. Musimy pamiętać o tym, że ta liczba dni testowych dla Roberta Kubicy, które wynikają z umowy, no została troszkę, jakby pula tych dni, które mogą być dostępne dla Roberta Kubicy, została ograniczona właśnie przez to, że testy przedsezonowe zostały skrócone do zaledwie 3 dni. W ubiegłym roku było to 6 dni, jeszcze dwa lata temu to było 8 dni, a przecież umowa Orlenu z Alfą Romeo była podpisywana pod koniec 2019 roku, więc wtedy nie można było przypuszczać, że w 2021 będą tylko 3 dni testowe. W związku z czym tę odpowiednią liczbę dni testowych, tak żeby wypełnić zapisy kontraktu, trzeba teraz przekazać Robertowi. Oczywiście w kontekście walki o 2022 rok i miejsce podstawowego kierowcy, to zawsze lepiej, jeżeli kierowca przejedzie się na danych oponach, pozna tę mieszankę, czy przynajmniej zarys tej mieszanki potestuje i lepiej, żeby te testy są, niż ich nie ma, niezależnie od tego, jak ktoś ocenia szansę Roberta Kubicy na angaż na sezon 2022. To zostawiam już do Waszej oceny. Niektórzy jeszcze wierzą, niektórzy już nie wierzą, niektórzy się wahają, są pomiędzy. Natomiast to generalnie jest dobre, czy coś pozytywnego, jeżeli chodzi o ewentualne szanse na 2022 rok. Natomiast nie można wyciągać z tych testów takiego wniosku, że oho, szykują go na 2022 rok, dlatego dali mu teraz jazdy. No to niestety tak nie działa. Ale Robert Kubica spędzi 3 dni w bolidzie, tak to nazwijmy, 2 pełne dni, czyli od 9 No te testy, jeżeli chodzi o przyszłoroczne opony, są troszkę krótsze, mniej intensywne i tak dalej. Dane zespół nie może wykorzystywać dla siebie tych danych, tylko wszystko idzie do Pirelli. Nie można też testować nowych części aerodynamicznych, nowych podzespołów w bolidzie, tylko to musi być ten samochód, który został przez FIA określony jako ta specyfikacja, tak zwany mule car, czyli muł po prostu. I w tej specyfikacji po prostu się jedzie cały dzień testowy, jeden i drugi. Kierowca ma czasem duże przestoje, jeżeli chodzi o jazdę na torze, czasem jeździ intensywnie. Musi też przecież wykonać dłuższe przejazdy składające się na przykład z 30-40 okrążeń na danej mieszance, tak żeby też Pirelli mogło poznać wytrzymałość, zużywanie się danych opon. Muszą też być przejazdy podczas takiej sesji testowej, no dość szybkie, takie powiedzmy kwalifikacyjne, jeżeli chodzi o te miększe mieszanki, też żeby można było sprawdzić, czy tam nie ma blisteringu, czy tam nie ma grainingu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko. Robert Kubica, co dzisiaj podkreślił w wypowiedzi po tym ogłoszeniu Fred Vasseur, jest kierowcą, który no, te techniczne uwagi bardzo precyzyjnie przekazuje i na pewno jego głos, jeżeli chodzi o testy opon Pirelli, będzie bardziej wartościowy niż na przykład Antonio Giovinazziego, który mimo że ściga się od 3 sezonów prawie w Formule 1, no to może mieć mniejsze doświadczenie, jeżeli chodzi o zużywanie na przykład opon, bo przecież pamiętajmy, że Robert Kubica to na różnych oponach w Formule 1 jeździł, jeszcze gdy były przecież i Michelin, i Bridgestony, potem Pirelli, także Robert ma, tak, dopóki jest nadzieja, trzeba wierzyć, Tomek 90, masz rację, więc Robert Kubica ma po prostu doświadczenie i może szybko przekazać jakieś uwagi. Dla Alfy myślę, że to będzie też dobra okazja do i wypełnienia kontraktu, i też przekazania wartościowych uwag i Pirelli, i zdobycia czegoś dla siebie. W piątek oczywiście to będzie przygotowanie do weekendu wyścigowego. Barcelona, jak wiemy, jest dość istotnym torem, jeżeli chodzi o poznanie pakietu i jego wydajności na różnych konfiguracjach toru, bo są i szybkie partie, i kręte, i podjazdy, i zjazdy, i tak dalej, więc i wolne zakręty, i dość szybkie, czy nawet bardzo szybkie łuki, więc to też będzie bardzo intensywna. Michał Garbera, bardzo dziękuję za <laughs> zachętę do łapek w górę, oczywiście również zachęcam i dziękuję. Więc to też będzie pozytywne. Ja generalnie cieszę się z tych ogłoszeń, nie jestem wśród tych, którzy narzekają, a no, no, no. Po prostu cieszmy się, bo niebawem możemy zatęsknić jeszcze nawet za piątkowymi treningami czy za takimi testami opon, więc cieszmy się tym każdym występem Roberta Kubicy. Lepiej, że on jest, lepiej, że takie jazdy się odbywają, lepiej, że przypomni sobie większa liczba osób o Formule 1 i o tym, że Robert Kubica jest kierowcą rezerwowym, bo przecież pamiętamy i myślę, że wielu z Was też tak miało, jak Calluma Ilotta ogłoszono, że pojedzie w Portugalii. No a gdzie ten Robert? Przecież miał Robert jeździć i w ogóle. I no teraz się tej jazdy doczekamy. Pytanie, kiedy będzie następna jazda, bo to też ciekawa sprawa. Robert Kubica ma napięty harmonogram, bo zwróćmy uwagę, że w piątek jedzie pierwszy trening przed Grand Prix Hiszpanii, potem będzie miał wtorek, środa testy całodniowe praktycznie opony na 2022 rok, a od piątku już zaczyna mu się kolejna runda European Le Mans Series, tym razem na torze Red Bull Ring. No troszkę będzie musiał przejechać sobie Robert, żeby dostać się na do Spielbergu, natomiast to też będzie dla niego dużo, dużo, dużo intensywności, jeżeli chodzi o wyścigi, no bo przecież powiedzmy w ubiegłym sezonie to no, nie było takich mega intensywnych dni, jeżeli chodzi o zbitki. Teraz w ciągu 8, 8, 9, 10 dni będzie jeździł no, przez, no będzie miał 3 dni bez jeżdżenia samochodem, więc to już jest naprawdę sporo. Dobrze, teraz przechodzę do Waszych wypowiedzi, do Waszych uwag, pytań. Jeżeli macie, to oznaczcie mnie, będę wtedy widział. Na czerwono mi się wyświetli taki box, to nie przegapię, mam nadzieję, tego wszystkiego, co piszecie. Dobra, teraz pytanie. Tak, Michał Kaczmarek, no to już odpowiedziałem. Kimi Raikkonen oddaje bolid, ponieważ, o, no już wiesz, <laughs> tak dokładnie. Wtorek, środa, testy. Na ile procent oceniacie szansę RK na fotel w Sauberze w 2022 roku? Dawid 888 pytasz. Ja nie chcę procentowo jakoś strzelać, bo potem jestem z tego rozliczany. Jak w ubiegłym roku dałem mniej niż 10, to byłem wieszany, czy były na mnie psy wieszane. Nie, no te szanse są małe. To są szanse, możemy je nazywać małymi, nikłymi, minimalnymi, ale no, to nie będzie bardzo dalekie od prawdy. Na pewno nie są to duże szanse, ale po pierwsze, dopóki nie powiem, że to koniec, to nie będzie koniec. Dopóki trzeba, dopóki można, to trzeba wierzyć, a poza tym jeszcze wierzyć nic nie kosztuje. Wierzyć można i nic nie kosztuje. To są cytaty z Roberta Kubicy. Dziwne, że w tym sezonie... <laughs> Aha, Kimi. No tak, mógłby sobie dać siana, ja też jestem tego zdania. Kimi Raikkonen, zobaczymy właśnie, od niego bardzo dużo zależy i jeżeli Kimi Raikkonen zrezygnuje, to nagle te szanse Roberta Kubicy być może z tych nikłych zrobią się małe, czy nawet średnie. Natomiast no, cały czas myślę, że powinniśmy pozostawać na ziemi, nie bujać w obłokach i pamiętać o tym, że sytuacja jest dość trudna, ale to, że Robert Kubica jeździ teraz w LMS-ie, a nie na przykład w WEC, gdzieś tam już przygotowując się do poważniejszych startów, świadczy o tym, że gdzieś jeszcze ma jedną nogę w Formule 1 i tak jak on powiedział zresztą ostatnio w jednym z wywiadów, że dopóki będę w Formule 1, dopóki będę w padoku, to priorytetem będzie Formuła 1. To jest bardzo ważne zdanie, które myślę, że powinniśmy sobie zapamiętać i powtarzać w tych momentach, kiedy ktoś no, zaczyna nam podburzać jakiekolwiek nadzieje. Okej. Jeszcze przejrzę. Czy myślę, że pozwolą Robertowi na szybkie kółko, Michał? No wydaje mi się, że tak, to znaczy że dużo zależy od programu. Jak wiemy, te pierwsze treningi, tam się raczej symulacji kwalifikacji nie robi takich stricte. Być może Alfa troszkę zmieni plan, żeby też Robert mógł coś powiedzieć o tempie na szybkich kółkach, no bo to też jest istotna uwaga. Jeżeli rzeczywiście tak jak mówi Fred Vasseur, że oni chcą do końca wykorzystać doświadczenie Roberta, jego uwagi, no to powinni mu pozwolić na szybsze przejazdy na tej miękkiej mieszance, tak żeby też mieć jakieś porównanie z innymi na przykład kierowcami, bo być może styl Roberta Kubicy inaczej trochę zużywa mieszankę, albo Robert inaczej dogrzewa opony, co pozwala na szybsze wprowadzanie ich w okno temperaturowe. To są zawsze ważne sprawy, na które zespoły zwracają uwagę. Dobra.
To na pewno, Bartłomiej Czachor, mówisz, że Robert ma większą motywację do jazdy niż Kimi. Ja myślę, że to jest, że ta motywacja to nie to, że większa, tylko że kilkukrotnie większa, albo i Robert, ta motywacja to jest powiedzmy tam 100%, a Kimi to już tak ze 20%. Jeździ, bo jeździ. Tomek 90. Nie oglądam, przyznam szczerze, że nie oglądam, po prostu nie mam czasu, więc no niestety nie oglądam. Okej, za jedną nogą w LMS, a drugą w WEC Adriatica. Zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Musi się wiedzieć na przyszły sezon Marcin Kormerski. Tego się trzymajmy, dokładnie tak. Robert będzie jeździł w Le Mans 24. Tak, Michał W. Będzie jeździł Robert w 24-godzinnym wyścigu Le Mans. 22-23 sierpnia, przypominam. Także będą emocje i czekamy oczywiście. Ważne info od... O, Dawid 88. <laughs> Wiem, bo ja niestety mieszkam przy drodze, przy ulicy, która będzie wykorzystywana jako jeden z objazdów tej trasy i już się boję tego wszystkiego. Także <laughs> dzięki i miło mi, że <laughs> jesteś gdzieś stąd. Także pozdrawiam serdecznie. To ważna informacja, ale ta ścieżka będzie rewelacyjna. Już się nie mogę doczekać, także mam nadzieję, że szybko po niej pojadę. Słuchajcie, bardzo dziękuję, bo generalnie z założenia miał to być krótki live i taki chcę, żeby był, żeby nikogo nie odstraszyło na przykład pół godziny jazdy, znaczy gadania mojego. Cieszmy się z tych jazd, ponieważ szybko możemy do nich zatęsknić i w ogóle do jakichkolwiek jazd, do jakiejkolwiek styczności Polaka z bolidem Formuły 1, więc cieszmy się z tego, póki są te jazdy. Kibicujmy Robertowi, oglądajmy to, śledźmy. Zapraszam już na relację live w piątek, bo naprawdę będzie ciekawie, po prostu. Poza tym za 2 minutki zaczynamy na Twitchu, czyli tam, gdzie się te gry streamuje. Blogowy event specjalny, jak ktoś nie jest znudzony, to zapraszam, tam też możemy sobie pogadać. Oczywiście na Twitchu powrotroberta.pl, taki jest mój nick na Twitchu. Będziemy streamować taki specjalny event, wylosujemy, na jakim torze jedziemy, czym jedziemy, takie jajko niespodzianka. Póki co bardzo Wam dziękuję. Michał, już, ile teraz tak naprawdę zależy w wynikach od kierowcy, a ile od bolidu? Kiedy dużo zależało? Wydaje mi się, że udział kierowcy to jest tak około 30-40%, chociaż w tym sezonie jest większy, ponieważ bolidy są bliżej siebie. Zredukowana aerodynamika oznacza, że no więcej oznacza po prostu kierowca. Ale to nadal jest niestety tak pół na pół, to bym powiedział, że maksimum. I też trudno oceniać w konkretnych ramach. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za oglądanie tego streama, dziękuję za wsparcie na Patronite, na YouTubie, na Buy Coffee Tu. Zapraszam na bloga, bo tam dużo informacji po Grand Prix Portugalii. Już od jutra przygotowujemy się do Grand Prix Hiszpanii, także też polecam. No i do zobaczenia w kolejnych live'ach. Myślę, że jutro uda się opublikować jeden z, dzięki bardzo Michał, jeden z odcinków pewnego cyklu na blogu. W czwartek mam nadzieję na luźną wstawkę, co tam u mnie. No i od piątku jedziemy z weekendem wyścigowym. Także dziękuję Wam jeszcze raz, trzymajcie się. Cześć!